Piotr Uściński, wiceminister rozwoju i technologii, jest gościem naszego portalu. Będziemy rozmawiać o reformie systemu planowania przestrzennego i deregulacji prawa budowlanego w ogóle. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam serdecznie widzów.
No więc pierwsze pytanie, kiedy reforma systemu planowania przestrzennego trafi do Sejmu?
Ja myślę, że no, jesteśmy na końcówce działań rządowych, więc za parę tygodni powinna zostać skierowana do Sejmu.
Proces legislacyjny, ja wiem, że on nie w, nie, nie, nie w pełni zależy od pana, ale generalnie ambicja jakaś jest. Od kiedy reforma będzie, chciałby pan, żeby obowiązywała?
No mamy na razie niezagrożony termin wejścia w życie przepisów pierwszy kwartał przyszłego roku. Tak mamy zapisane to w K P O, czyli zobowiązaliśmy się jako Polska, że w pierwszym kwartale przyszłego roku reforma wejdzie w życie i myślę, że ten termin nie jest zagrożony. Pewnie jakbyśmy się trochę opóźnili, nic by się nie stało, ale raczej nie zakładamy tego opóźnienia.
Całkiem niedawno zakończył się projekt Wspólny Plan, którego operatorem było Ministerstwo Rozwoju, a który koncentrował się w sumie na konsultacjach społecznych obejmujących zagadnienia planowania przestrzennego. Został opublikowany raport przez Fundację Wise Europa. No i nie wiem, czy ja go dobrze odebrałem, że te konsultacje to de facto i ten raport to takie badanie socjologiczne wśród samorządowców, co oni w ogóle o tym planowaniu przestrzennym myślą. No i generalnie wydaje się, że to planowanie przestrzenne to dalej jest jakaś kula u nogi samorządowców i chyba tutaj sporo jest do zrobienia, jeżeli chodzi i o pana urząd, i o ministerstwo.
No zasadniczo jest to kula u nogi, pan powiedział kula u nogi samorządów, ale ja bym tak, to brzmi trochę pejoratywnie wobec samorządów, że to ich kula u nogi. Problem jest systemowy i dlatego chcemy go systemowo rozwiązać. Samorządy w dwa tysiące trzecim roku miały obowiązek przyjąć na całym terenie swoich gmin plany miejscowe i tego obowiązku nie zrealizowały. W dwa tysiące trzecim roku nie wsze-, nie weszły w życie te plany, ale do tej pory w wielu miejscach tych planów miejscowych jeszcze nie ma. I no faktycznie niektórzy zarzucali samorządom, że nie zrealizowały tego obowiązku, tylko że no, jeżeli ten obowiązek jest prawie dwadzieścia lat niezrealizowany, no to jest tutaj jednak błąd systemowy. To nie tylko jest kwestia samorządowców. Pewnie czasami to jest jakaś zła wola samorządów, ale zasadniczo system planowania był, to był błąd po prostu systemu planowania, że w dwa tysiące trzecim roku miały wejść nowe plany, wygasły stare plany, a tych planów nie było. Mamy do tej pory w wielu miejscach lukę planistyczną. My chcemy jak najszybciej z temu zaradzić, chcemy usprawnić procedury, chcemy, żeby samorządowcy mogli szybko przygotowywać plany miejscowe, żeby to były od strony technicznej, żeby to nie było skomplikowane zbytnio. Oczywiście najważniejsze jest podejmowanie decyzji przez samorządy, bo tutaj Przy planowaniu przestrzennym bardzo ważne są konsultacje społeczne, czyli chcemy wysłuchać wszystkich głosów społecznych, no i potem jak się pojawią te głosy, trzeba podjąć decyzję w prawo albo w lewo. I to jest najtrudniejsze, myślę, w procesie planistycznym. Natomiast te przeszkody techniczne, które są, chcemy pokonać, czyli zamiast, tak jak teraz technicznie, niestety to tak te, te wymagania, które są, powodują, że czasami plany, planowanie trwa wiele lat, my chcemy to ograniczyć. Chcemy, żeby nawet w osiem miesięcy można było ten proces planistyczny zakończyć.
Z drugiej strony też przynajmniej medialnie po, pojawił się apel ze Związku Miast i Gmin e, Morskich, które mają dość zabudowania ich terenów obiektami takimi mniejszymi, czyli generalnie z drugiej strony e, to samorządy wychodzą do Was z prośbą o regulację, która uniemożliwi stawiania e, okropnych e, budowli na, na, na wybrzeżu. E, no tutaj poszła odpowiedź Ministerstwa Rozwoju, generalnie poczekajcie, co reforma Wam da.
No, ten brak planów od dwa tysiące trzeciego roku i ta luka planistyczna powoduje konkretne problemy. Tutaj pan wspomniał o, o jednych problemach, ale zasadniczo w całej Polsce wdarło się przez te lata wiele chaosu, wiele takiej niekontrolowanej zabudowy. Chcemy dać też narzędzia, żeby nad tym w miarę szybko gminy mogły zapanować. Oczywiście będzie jakiś okres przejściowy, ale chcemy, żeby więcej już Polska się nie rozwijała w oparciu o W Z-ki, tylko żeby się rozwijała w oparciu o plany miejscowe. Aczkolwiek tam, gdzie nie ma planów miejscowych, też no nie możemy całkowicie zablokować zabudowy i takich planów nie mamy. Będzie dalej możliwe wydawanie warunków zabudowy, ale w oparciu o plan ogólny. A plan ogólny zastąpi studium w nowym systemie. Studium, które do tej pory nie było prawem miejscowym. Teraz plan będzie prawem miejscowym. Na jego podstawie będzie można odmówić wydania W Z-ki, na przykład w tym miejscu, gdzie tam samorządowcy wspominają, że gdzieś na, w cennych przyrodniczo okolicach na wybrzeżu. Czyli warunków zabudowy nie da się uzyskać tam, gdzie plan ogólny tych warunków zabudowy nie, nie umożliwia. Natomiast warunki zabudowy będzie można uzyskać, jeżeli nie ma planu, ale jest strefa uzupełnienia zabudowy, czyli wokół istniejącej, nie wiem, w mieście czy w, na wsi, nawet na wsi, ale uzupełniamy zabudowę, czyli są jakieś działki zabudowane i, i są działki budowlane, ale widać, że no jeszcze nie zabudowane. Żebyśmy nie blokowali tam rozbudowy, uzupełniania tej zabudowy, tam będą możliwe warunki zabudowy.
To, co boli samorządowców obecnie, to oczywiście kwestia wydatków przy obniżonych dochodach miast i gmin. I tutaj też pojawia się taka obawa związana z reformą pana autorstwa, że ona po prostu miasta i gminy będzie dużo kosztowała, a w przypadku mniejszych samorządów generalnie będzie problematyczna również pod względem organizacyjnym.
Największe koszty związane z planowaniem przestrzennym to koszty ewentualnych odszkodowań. Jeśli ograniczamy jakieś, wprowadzamy ograniczenia, no chociażby w planie miejscowym wyznaczamy przebiegi dróg, to trzeba zrekompensować ludziom, których grunty tracą na wartości. I to jest taki koszt, który czasami powstrzymuje samorządy przed planowaniem miejscowym. Natomiast same koszty tworzenia planów, oczywiście one też są istotne, ale my tutaj nie wyznaczamy jakiegoś obowiązku, żeby wszędzie zrobić plany miejscowe. Obecne plany miejscowe zachowają swoją ważność. My tworzymy nowe przepisy, dzięki którym będzie można plany miejscowe łatwiej przygotowywać, ale raczej koszt nie powinien tutaj rosnąć. Co będzie kosztowne, to będzie też nie za bardzo kosztowne, ale to będzie koszt, który no, w jakimś sensie będziemy wymagali do poniesienia. To jest obowiązkowe przygotowanie planów ogólnych. Do tego Polskę, Komisja Europejska zobowiązała Polskę w K P O do stworzenia planów ogólnych w ca- na całym terenie, we wszystkich gminach do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No ale zobowiązała Polskę, no ale w K P O są na to pieniądze, wobec czego my te pieniądze z K P O przekażemy gminom yy, i gminy będą, będą miały sfinansowane w yy, tworzenie planów ogólnych.
Zrezygnowaliście z opłaty planistycznej, ona była e, szeroko komentowana, a wy mocno krytykowani za, za pomysł jej e, wdrożenia. Ale czy z drugiej strony to nie był mechanizm, który e, no, obligował gminy, generalnie mm, zmuszał ich do działania i czy w jakiś inny sposób da się to przyspieszyć?
Pokazuje pan, no, wiele problemów ta ustawa nie rozwiązuje. To jest ewolucja, nie rewolucja. My nie zmieniamy wszystkiego, zmieniamy te najważniejsze rzeczy i chcemy, żeby one sprawnie weszły w życie. Natomiast no, ten przykład, który pan przywołał, to jest sprawa, w której raz samorządy postulują coś, potem zupełnie to krytykują. Oczywiście pewnie jedne samorządy krytykują drugie, ale jakby nie ma wspólnego głosu samorządowców w tym zakresie. Są bardzo podzielone zdania i takich tematów po prostu nie ruszamy i dlatego tego tematu nie będziemy tą ustawą zmieniać.
E, budowa domów do siedemdziesięciu metrów kwadratowych bez pozwolenia to był e, sztandarowy pana e, pomysł. On no, sukcesów wielkich jednak nie odniósł. Czy zmiana w tym programie i zwiększenie limitu ma odczarować program?
Zmiana, deregulacja prawa budowlanego ma służyć Polakom i już służy. Te rozwiązania, które weszły w życie, dają możliwość budowy domu do siedemdziesięciu metrów zabudowy z minimum formalności. I to jest realna możliwość, którą każdy posiada. To, że no, w obecnej sytuacji no, niestety międzynarodowa, globalna, nie, szkoda o tym mówić, bo wszyscy wiemy, o czym mówimy, no to powoduje ogólnie, że ludzie wstrzymują się często z rozpoczynaniem swoich budów, czy to jest dom do siedemdziesięciu metrów, czy inny. I pewnie te domy Gdyby, gdyby ogólnie była dobra koniunktura, pewnie by ich rozpoczynało się budowy więcej tych domów. Ale proszę zwrócić uwagę, że no, jest ta możliwość, my tą dajemy możliwość Polakom i ludzie z niej korzystają w mniejszym zakresie niż się tego być może spodziewaliśmy ze względu na sytuację globalną, ale ta możliwość jest i pozostanie z nami na dłużej i rozwijanie, rozszerzenie tego, tej możliwości budowy domu bez pozwolenia na budowę na większe również domy jednorodzinne, ale też przecież w naszej deregulacji dużo innych uproszczeń, ułatwień. No chcemy zbędne bariery administracyjne likwidować.
Jeżeli chodzi o te mm, większe powierzchniowo domy, do dwóch kondygnacji z tego, co, co pamiętam, e, jaki tu jest harmonogram prac nad zmianami tego prawa?
Deregulacja prawa budowlanego, mamy też gotowy projekt ustawy, on w tej chwili jest po konsultacjach i rozpatrujemy tam uwagi, które wpłynęły i od no, Polaków, i od różnych stowarzyszeń, i z ministerstw innych. Myślę, że to się w, w ciągu paru tygodni skończy, trochę, może troszeczkę później niż ustawa o planowaniu, ale też liczę na to, że to w najbliższych miesiącach będziemy procedować.
To, na co czeka na pewno sporo właścicieli domów, czy również tych wielomieszkaniowych budynków, to termomodernizacja z, nazwijmy to, dużymi upustami. Brakuje tylko podpisu prezydenta. Po tym podpisie czego właściciel takiego budynku może oczekiwać?
No, będzie można skorzystać z, z wsparcia termomodernizacji, wsparcia no, wielu inwestycji, które czekają, bo do tej pory te programy Czyste Powietrze na przykład, ono było bardziej do indywidualnego budownictwa. My teraz chcemy jeszcze bardziej wspierać i termomodernizację, i O Z E w przypadku budownictwa wielorodzinnego.
I myśli pan, że patrząc właśnie na, na, na sytuację, bo rozmawialiśmy przed chwilą o tych domach jednorodzinnych, że koniunkturalnie zła sytuacja może, i to może spowodowało, że ten program nie, nie spotkał się z takim zainteresowaniem.
No to jeśli tu,
Sytuacja tutaj odwrotna, jeżeli chodzi o rynek energetyczny, czy ona gwarantuje sukces?
myślę, że myślę, że znaczy ja nie chciałem tutaj deklarować ile, ile i jak, natomiast tutaj są konkretne pieniądze. My przy domach siedemdziesiąt metrów my nie dawaliśmy pieniędzy, my dajemy po prostu uproszczenia prawa budowlanego. Natomiast tutaj są konkretne finanse, które za tym będą szły i to w połączeniu z tym, że, że w tej chwili koszty energii wzrosły, no to jest pożyteczne dla, dla, i dla spółdzielni podmiotów, które zawiadują tymi mieszkaniami, ale również dla tych ostatecznych beneficjentów, czyli dla mieszkańców, którzy będą płacili niższe opłaty za energię. Wobec czego myślę, że, że zachęta do tego jest i, i trzeba się brać za tę, tą termomodernizację, oszczędzać dzięki temu energię, no, wpływać pozytywnie też na środowisko.
Panie ministrze, dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne.
Piotr Uściński, wiceminister rozwoju i technologii, był gościem naszego portalu.